Kochani, spełnienie marzeń, dostatek. Może to mieć związek z jakimś spadkiem albo twoją, nie wiem, jakąś posiadłością, czymś, co do ciebie przynależy. Wielka satysfakcja i wdzięczność, spełnienie. Jest to silnie związane z twoją wizją. Czas na zmianę. Wszechświat ci w tym pomaga. Czas wzrostu. Niektórzy z Was mogą połączyć siły z kimś. W ten sposób szybko ewoluujecie. Jest to silnie związane z jakąś społecznością. W jaki sposób spełniasz swoje marzenie? Widzę tutaj dla Ciebie spełnienie marzeń. W jaki sposób spełniasz te swoje marzenia? Może to być związane z prawem, tak, prawo, sąd, coś, co jest związane w związku z prawem. Możliwe, że doświadczyliście jakiejś niesprawiedliwości odnośnie prawa i coś tutaj do Was wróci. Dla niektórych z Was jest to silnie związane z autorytetem i dyscypliną, tak jakbyście tutaj się zdyscyplinowali do czegoś, aby coś zrobić, osiągnąć tak, jak należy. Może wątpiliście w to, czy Wam się to uda. Prawdopodobnie był tutaj jakiś konflikt, walka, możliwe, że coś, co jest związane z sądem, jakaś walka, brak decyzji. Możliwe, że były jakieś fałszywe informacje albo jakieś fałszywe dowody i jakaś prawda zostanie tutaj wyjawiona. Coś, co było ukryte przed Wami. Jakaś egoistyczna osoba coś ukryła przed Wami i wyjdzie to na jaw. Bardzo możliwe, że ktoś przez to zostanie, nie wiem, pozbawiony wolności. Sam ktoś wydał na siebie wyrok. Ktoś sam sobie zaszkodził. Ktoś sam się uwięził, ktoś może zostać pozbawiony wolności, kochani. Tutaj mi się tak pokazuje. Więzienie albo pozbawienie wolności jest tu silnie związane z prawem. Tak jakby ktoś sam na siebie wydał wyrok. Ktoś coś zrobił, no ktoś przegiął po prostu, ktoś zrobił już zbyt wiele, zbyt dużo. O, co to jest, kochani? Ktoś wydał na siebie wyrok, tak to widzę. Nie mogę tego inaczej powiedzieć. Jest to ktoś, kto złamał ci serce. Ktoś, kto spowodował wiele bólu w twoim życiu. Przeznaczenie, karma.